Oto część druga dzisiejszego odcinka na tym kanale.
Z radością.
Dobra, powinno być teraz wszystko dobrze.
Z radością.
No i dobra, i mam wszystkie miasta. Teraz mnie chyba tylko wystarczy pokonać tego demona i koniec. Ale jeszcze zajrzymy tam na dół. O, sorry się. No i tak to mu nic nie da. Jedynie wiem, że nie mogę pozbyć, pozbyć się jego króla. No to w sumie już wszystko. No to idziemy po demona. Bo już wszystko pokonane. A nie, czekajcie, tu jest jeszcze jeden smok zagłady. A do tego demona to pójdziemy sami. Bez widma i smoka zagłady. Powinniśmy dać radę.
Chyba że ktoś jeszcze ma się pojawić, ale to zaraz się przekonamy. A, to po prostu wzmocniony demon. Ma dodane ochrony, zwiększoną ilość żyć i więcej obrażeń. No i po prostu czarny księżnik dodany, co ma więcej żyć. No i koniec tego scenariusza. Zaraz widzimy się w kolejnym. Jesteśmy w kolejnym odcinku, znaczy w kolejnym tym scenariuszu Trzy świątynie. I to w tym też nie mamy maksymalnego jeszcze poziomu. Czyli że możemy wbijać kolejne poziomy. Tu nie ma legionów. To oznacza, że yy, nie ma legionów. To chyba możemy po prostu walczyć z samym bohaterem. No to przeczekamy sobie do tej trzydziestej piątej tury, tak jak ostatnio. I zaraz się widzimy. Więc już przeczekaliśmy do trzydziestej piątej tury i możemy ruszać. Kurczę, nie tą. Myślałem, że kliknąłem na swojego bohatera, nie na baronową. Czy tyle czasu nie wbić nad baronową poziomu, mimo że i tak dostaję expa we mgle wojny? Nie. Nie będziemy za-, za-, zakładać sojuszu.
Aha. Czyli jednak, jednak za szybko, bo elfy wygrały. Czyli za długo czekałem. Dobra, to poczekamy sobie do dwudziestej piątej tury. Dobrze, tym razem przeczekaliśmy do dwudziestej piątej tury. I ruszamy. Może wystarczy, żeby powstrzymać innych. Nie wiem, a jak nie, to najwyżej przeczekamy tylko do dwudziestej. Ale baronową i tak wykupię. Tylko po to, aby zabrać rózgę. I co mamy zrobić? Udać się do świątyni, a następnie złamać pieczęć. Dobrze. Tu mamy świątynię jedną.
Do usług.
No i nic tutaj się nie stało. Dobra, idziemy po ruiny. No i świetnie. I mamy kolejny poziom. Aha, bo tu miałeś ochronę na życie. To jest dziwne, że Imperium nie atakuje moją baronową czarami. Nie, nikogo nie ominęliśmy. Idziemy dalej.
O, mamy tu kolejne ruiny. Tutaj akurat rózgi nie będę stawiał. Tam postawimy, no bo moje pole Justice tam nie przejmie. Ech, tylko żeby nie było, że w trzydziestej piątej tak wygrają oni. W sensie elfy. Bo jak tak będzie, to wtedy będę musiał w dwudziestej turze. A z racji, że mnie przez długi czas nie będzie, znowu nie będzie odcinków. Okej, to jest Imperium, sobie przybyło, niech sobie leci. Zaraz się przekonamy. Nie, jeszcze nie wygrali. W sumie elfów też jeszcze nie widzę. Dobra, wykupmy sobie trzech wojowników i ciebie. No nie.
Jakby ktoś z nich znowu by chybił, to by zginęli. No nie, będzie jeszcze mi przeszkadzać. Hmm. Okej, tu mamy kolejną ruinę. Znaczy kolejną tą świątynię. Świątynię kości, tak, trzeba.
Skoro taka twoja wola, z radością.
Pewnie świątynia ognia pewnie jest przy elfach. Nie, nie będę jej załatwiał, jeszcze nie teraz. Ale ja w tym czasie sobie wybiję co nieco. Oczywiście o ile się uda. Jeżeli nie będzie, że na przykład elfy wygrają teraz w czterdziestej turze. Nie chciałem atakować jego baronowych, ale... O. Właśnie to jest dobrze, że zaatakował trolla i musiał uciekać. Pewnie tam dalej jest ta trzecia świątynia, albo u górskich. Jedna jest u Hord, druga jest tak jakby u Imperium. Brakuje nam tylko jeszcze jednej świątyni. Sam zbuduję świątynię, bo nie zapominam.
Skoro taka twoja wola, z radością.
Nie, akurat chyba u górskich nie ma chyba świątyni. Chyba akurat u nich nie ma. Ale pewnie tam za trolem jest pewnie. Gratuluję, debile. Zginąć gdzieś na Baronowej. A, to wilk. A myślałem, że to jego baronowy. W sensie górskich. Trzeba wykopać kolejnego takiego tumanu. Albo nie, wykopmy innych tumanów. To też zróbmy tylko jeden poziom. No, on już jest wytracony. Już myślałem, że znowu chybił.
Ciepło?
Tak. No, przynajmniej nie chybili. Nie. Nie rozumiem, czemu... A, bo pewnie... Nie, skoro góry... Znaczy, skoro elfy zaatakowały górskie, to nie rozumiem, dlaczego górskie nie odzyskują.
No, tam z, z czarodziejem to nie. Bo czarodziej traci czterdzieści pięć, a wtajemniczeni mają po czterdzieści pięć żyć. To na razie to nie.
No, wejdę tylko na podwórko, telewizor wyłączyłam. Wolodia dzwoniła. Ale może się napisała.
Aha, bo są wodorosy, przez nie nie można przejść. Musimy tylko zajść do jeszcze jednej świątyni. A elfy i Imperium okradają góry, górę nic z tym nie robią. To chyba jest tak, że ten, kto pierwszy podejdzie do trzech świątyń, ten chyba wygrywa. Na razie jeszcze nikt nie wygrał, więc na razie dobrze jest.
Ufałem ci!
To zależy, jak jest ten y, Baronowy Górskich. Hmm. No nie. Tego powiedziałem, że no nie. Ale dobra, mam chociaż dwóch czarowników. O, teraz musimy zbudować. No nie chcę tracić tego.
Tego swojego, którego właśnie wytrenowałem trochę. I fajnie, i już siedemdziesiąty szósty. Jesteśmy coraz bliżej zakończenia. Musimy tylko jakoś, e, musimy tylko jeszcze tam kawałek dalej elfy odkryć i będzie git. No nie, a myślałem, że zaraz wygrają. O. Skoro wy się zbliżyliście, to ja też się zbliżę. To miało być tylko na dwie części, ale to było o tamtym scenariuszu. Wolę jeszcze raz przywołać. Tak, na wszelki wypadek. Nie mam jak gonić ją. Potrzebuję tych trzech, tych jeszcze ile, tych trzech czarowników, na razie mam dwóch. Aby móc załatwić baranowo z czarodziejem. Bo jestem pewny, że on będzie zawsze jako pierwszy. Skoro ma, jest tak, że on wygra, jak tylko raz ruszymy, to na pewno on będzie. Albo któryś z moich chybi. Miejsce nie relikwii. Teraz chyba musimy tam iść. O, mistrz okultystów i okultyści. Okultystów to poczekam sobie. Ja teraz mogę was załatwić. No, i o to chodziło. A to... No dobra, mistrza okultystów teraz nie rozwalę.
Czyli według tego teraz muszę iść do tego wodospadu. Według tych trzech. Według tego opisu, co tam było. No chyba już to on też chyba ma to odkryte. No, prawie się udało, prawie. A, tu uciekłeś. Nie ma tak. No dobra, już ruszył. No i jest trzeci czarownik. Dobra. Resztę scenariusza zobaczycie w kolejnym odcinku. A ja wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka na tym kanale z gry Disciples dwa Bunt Elfów na modzie Dziej Nevendar wersja cztery i pół. Jak się podobało, to tak jak tradycyjnie łapka w górę, komentarz oraz subskrypcja z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych materiałów na tym kanale. Do zobaczenia. Heja!